Polsat News.
Czarna seria na polskich drogach. W trzech wypadkach zginęło w sumie czternaście osób. Osiem osób nie żyje, a dziesięć zostało rannych w wyniku zderzenia busa z tirem. Busem jechali pracownicy firmy ochroniarskiej. Najprawdopodobniej w tirze pękła opona i kierowca stracił panowanie nad pojazdem. Do wypadku doszło w Chrzczonowicach w Łódzkiem na drodze krajowej numer osiem.
W tej chwili ta ostateczna liczba osób biorących udział w zdarzeniu to osiemnaście osób, czyli kierujący tirem dwudziestosiedmiolatek i siedemnaście osób, które podróżowały busem, w tym kierujący i pasażerowie, pracownicy jednej z firm ochroniarskich, którzy byli codziennie na tej trasie rozwożeni do pracy. Spośród osób, które podróżowały busem, mówimy o ośmiu ofiarach śmiertelnych, pięciu, pięciu mężczyznach, trzech kobietach.
Dokonujemy oględzin zarówno miejsca zdarzenia, miejsca samochodów, dokonujemy oględzin samochodów z udziałem biegłego. Zabezpieczamy wszelkie możliwe ślady, dokumentację. Biorąc pod uwagę zakres, zakres zdarzenia, biorąc pod uwagę ilość, ilość tutaj przedmiotów do zabezpieczenia, na pewno kilka godzin, na pewno kilka godzin z tego tytułu, na pewno będą tutaj pewnego rodzaju utrudnienia.
Osoby, które były przewożone tym busem, tym Volkswagenem Transporterem, e, były przewożone w komfortowych warunkach. Był to nowy bus, rok produkcji dwa tysiące szósty, a więc niespełna pięcioletni samochód. Samochód, który był wyposażony w fotele lotnicze, miał na każdym siedzeniu zainstalowane pasy bezpieczeństwa, więc ci ludzie byli przewożeni tak, jak stanowią przepisy prawa. Trzeba także powiedzieć to, że ten bus był zarejestrowany na dwadzieścia pięć osób. Myśmy już zabezpieczyli dowód rejestracyjny, a w tym pojeździe przebywało łącznie z kierowcą szesnaście osób, a więc tutaj należy już bezsprzecznie wykluczyć, że ten bus był po prostu przepełniony.
Do innego tragicznego wypadku doszło w nocy w miejscowości Dąbcze w Wielkopolsce. W wyniku zderzenia dwóch samochodów osobowych zginęła cała pięcioosobowa rodzina, w tym dwoje dzieci.
W tym czasie były opady deszczu. Droga jest w stanie fatalnym. Są duże kolejny, spękania, także nawierzchnia wymaga szybkiej naprawy. W samochodzie Vectra jechała rodzina, trzy osoby dorosłe i dwoje dzieci. Na miejscu wypadku zginęły trzy osoby dorosłe i jedno dziecko. Natomiast chłopiec zmarł w szpitalu.
Polacy to prawdziwi piraci drogowi. dziesięć procent kierowców to potencjalni zabójcy. Przekraczanie prędkości jest naszą narodową przypadłością. Tkwi w naszej mentalności, a przyzwyczajenia najtrudniej zmienić. Poza tym opamiętanie często przychodzi za późno. Monika Zalewska.
To, jakimi jesteśmy kierowcami, widać na drogach.
Są tak zwani piraci, którzy
Manewrują, podjeżdżają, zajeżdżają.
Widać to też w najnowszym raporcie, który dotyczy przekraczania prędkości.
Okazuje się, że dziesięć procent kierowców, to bardzo duża ilość, przekracza prędkość powyżej sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt na godzinę na terenie zabudowanym.
To już nie jest brawura i bezmyślność. dziesięć procent kierowców to potencjalni zabójcy.
Nasze drogi spływają krwią, a winę za to najczęściej ponosi człowiek.
Ten kierowca ciężarówki wraca z Hiszpanii i ma porównanie.
U nas nie ma jeszcze kultury jazdy, wiadomo jak to jest w Niemczech, podczas gdy zmiana pasa na przykład ruchu jest, wyrzucę kierunkowskaz, tam jednak inna zupełnie kultura jazdy jest.
Kolejny nasz problem to niesprawne samochody.
Brak światła postojowego, brak światła mijania.
Ten tir zatrzymany dziś przez inspekcję drogową
Bardzo niebezpieczne to w każdej chwili może pęknąć zawieszenie, opadnie nam.
nie nadaje się do jazdy.
Nie zostanie dopuszczony do ruchu.
Ku przestrodze przypominamy, tylko dziś w trzech największych wypadkach zginęło w sumie czternaście osób. Monika Zalewska, Polsat News.
Teraz